Witam wszystkich. Przychodzę dzisiaj do Was z ciekawą sprawą. Nie wiem, czy kojarzycie wydarzenia z Lubina, gdzie tam został, w mojej ocenie, zamordowany człowiek. Wiele ludzi tam się zjechało w akcie protestu. To było takie spontaniczne zgromadzenie, gdzie ludzie no, nie zgadzali się z tym, jak ta policja go tam dusiła i robiła mu różne rzeczy i nikt nie reagował. My też pojechaliśmy tam, jako media, jako stowarzyszenie pojechaliśmy tam. Tutaj wrzucę Wam urywek za chwilę tych wydarzeń, co się, co się stało, ale odnosi się to do sprawy Mateusza, który został przez pomyłkę, przez pomyłkę aresztowany, bo oni chcieli aresztować kogoś innego, a aresztowali Mateusza.
Chcemy złożyć zawiadomienie?
Chcemy złożyć zawiadomienie, rozumie pan? My nie chcemy się tam bić po prostu, ani robić jaj. Chcemy tylko i wyłącznie porozmawiać.
Proszę mi umożliwić, wejdę, zgłoszę pięć minut, wylegitymuję się i wyjdę sobie.
My chcemy zgłosić zawiadomienie. Chcemy zgłosić zawiadomienie.
To na nas panowie się szykujecie?
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Sierżant Michał we Wrocławiu. Mogę od pana prosić dokument tożsamości?
Dzień dobry, przepraszam Państwa.
Podstawa faktyczna, podstawa prawna.
Oczywiście, oczywiście. Będziemy się...
Artykuł piętnasty ustawy o policji
I co on
To nie jest
pozwala mi pana legitymować, a e, podstawa prawna, dlaczego pana legitymuje?
dalej mówi, proszę pana?
Faktyczna. Bierze pan udział w nielegalnym zgromadzeniu, artykuł pięćdziesiąty
Proszę pana,
Nie ma, nie ma takiego
kodeksu wykroczeń.
nie ma czegoś takiego jak nielegalne zgromadzenie.
czegoś jak nielegalne zgromadzenie.
Niech pan nie opowiada po prostu głupot.
Dobrze, poproszę od pana dokument.
Dzień dobry.
Podstawa faktyczna, podstawa prawna, poproszę.
Dziennikarz społeczny i nie ma czegoś takiego po prostu jak nielegalne zgromadzenie.
Nielegalne zgromadzenie. Dobrze o tym
Proszę pana, w
Okazuje pan dokument czy nie?
wiemy.
dzisiejszym, dzisiaj wyrok przyszedł.
Podstawa faktyczna, podstawa prawna.
Okazuje pan dokument czy nie?
Ale proszę
Pan mi grozi?
Proszę
Okazuje pan
przeprowadzić...
pana, za panem stoi funkcjonariusz
dokument czy nie?
Czy pan mi grozi?
policji z dwudziestoletnim stażem. Niech pan uważa, co pan mówi, bo pan nagrywa to
Niech się pan zastanowi.
Dobrze.
również.
Szanowny panie, w momencie nieokazania dokumentu będzie pan osobą zatrzymaną w związku z niemożliwością ustalenia pana danych osobowych.
Proszę przedstawić. Proszę przedstawić podstawę faktyczną.
Eee, ale jakie przestępstwo popełniłem?
Nie musi pan popełniać przestępstwa.
Muszę.
Proszę?
Musi pan mieć podstawę prawną i podstawę faktyczną.
Ale tu jest prawnik. Rozumiem, że pan, koło
Na jakiej
Podstawę prawną i podstawę faktyczną.
pana stoi prawnik. To
podstawie pan tutaj
Wykonuje pan to.
są jaja, panowie.
wychodzi i żąda legitymacji?
Okazuje pan dokument?
Co wy to robicie?
Mogę iść chętnie do sądu z panem.
Ale na jakiej podstawie pan żąda?
Dobrze.
Na jakiej pan...
Pana imię, nazwisko poproszę.
Podstawa faktyczna,
Proszę, przed, pro, nie,
Odmawia pan, tak?
podstawa prawna.
nie
Stanowczo
Ja nie
Nie
odmawiam.
odmawiam.
odmawia, nie odmawia.
Nie odmawiam. My jesteśmy
Dobrze. Ja nie odmawiam.
Nie
W związku z
świadkami i
odmawia.
powyższym na podstawie artykułu czterdzieści pięć Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenie jest pan osobą zatrzymaną.
jeszcze oprócz tego ludzie są świadkami.
Zapraszam pana na komisariat.
Ale w jakim, w jakim celu? Panowie, panowie,
Nie, zostaw, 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 zostaw,
Panowie,
panowie.
zostaw, nagrywaj. Będziemy odszkodowani, tak jak od tamtych.
panowie przeginacie, przeginacie pałę.
Zapraszam pana.
Nie, nie rób nic. Mateusz, wiesz co ma zrobić.
Panowie, bo mam papierosa.
Ty wiesz co ma zrobić. Mateusz, ty wiesz co ma zrobić. Ty wiesz co ma zrobić.
Poważnie, zatrzymujecie go.
Mati,
Poważnie.
Mati, ty wiesz co ma zrobić. Dobra, odpowiecie za to. Każdy z was za to odpowie. Pan
I tak, no, zebrali, zebrały się osoby pod tym komisariatem, gdzie to miało miejsce. W tym byłam ja, Szczepan, Mateusz, tam wiele jeszcze innych osób. Był z nami też Paweł Dankiewicz. No i była policja, która ochraniała, ochraniała wejście do, do tego komisariatu.
No niestety stało się tak, że policja mm, chciała aresztować Pawła. Pawła i pomylili się, bo powiedzieli nam o tym później. Tak jak widać było na tym nagraniu, że no my chcieliśmy zapytać się dlaczego, po co, no przecież jesteśmy w zgromadzeniu spontanicznym, nic nie robimy, tak? A tutaj no jest nagle aresztowanie, jakieś wybieganie, raz za maseczki, raz za coś, raz za coś. To nie była tam pierwsza, e, pierwsza akcja. W każdym razie sprawa wyglądała tak, że zabrali Mateusza, zatrzymali go na, na jakąś tam, nie wiem, godzinę, dwie może max, i go wypuścili, a w tym czasie zorientowali się, że się pomylili i wybiegli po Pawła. I jego też zatrzymali i też za chwilę jakoś tak wypuścili, no też nie była godzina, dwie maksymalnie. Ale dostaliśmy postanowienie Sądu Rejonowego w Lubinie w sprawie właśnie zatrzymania Mateusza, bo tam też składaliśmy zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez funkcjonariuszy do B S W składaliśmy, odwoływaliśmy się, bo tam policja wystawiła wniosek o ukaranie Mateusza. Już Wam mówię z jakiego tytułu, z tytułu artykułu pięćdziesiątego K W, czyli nie rozejście się ze zbiegowiska publicznego na żądanie i mamy tutaj jeszcze artykuł chyba sześćdziesiąty piąty, tak, czyli niepodanie danych na żądanie. No widzieliście nagranie, sami ocencie, według mnie tam nie było w ogóle możliwości, możliwości, żeby go do tego pociągać. Policja powinna, powinna na żądanie obywatela pewne rzeczy ustawowe wykonać, nie może sobie stanowić prawa, jak im się żywnie podoba, tak? Czyli jeśli osoba, co do której zachodzi jakieś prawdopodobieństwo, że wykonała jakieś, nie wiem, wykroczenie czy, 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 czy cokolwiek, ma zapytania, tak, to powinni na nie odpowiadać. To też się wiąże z etyką policjanta, czyli jak najlepiej, jak najbardziej e, współpracować, nie zaostrzać tego konfliktu, no i działać na, na tak jakby świadomość społeczną, e, dawać też ten przykład, tak, a nie działać, no bo mamy prawo, to łapiemy i robimy co chcemy, tak. Zwłaszcza, że sytuacja była odnośnie właśnie, właśnie yy, śmierci kogoś, tak, śmierci poprzez właśnie, yy, tak jakby w mojej ocenie, nadużycie prawne, czyli gdzieś tam duszenie, podduszanie w akcie niby obezwładniania, obezwładniania osoby. Dostaliśmy postanowienie, przyznam, że pierwszy raz dostałam taki kwiatek. Może ja Wam przeczytam i sami wyciągnięcie wnioski, jeszcze troszkę opowiem o tym. Oskarżyciel publiczny wniósł o ukaranie obwinionego za wykroczenie z artykułu dwudziestego piątego K W, sześćdziesiątego piątego paragraf drugi K W, które miały być popełnione przez obwinionego około godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści w dniu dziesiątego sierpnia. Z analizy zebranego w sprawie materiału W tym ze zgromadzonych dowodów wynika jednak, iż brak jest danych dostatecznie uzasadniających podejrzenie popełnienia przez e, tego obwinionego zarzucanego mu czynu. Z zebranych materiałów wynika natomiast, że obwiniony mógł dopuścić się takich czynów, ale w innym czasie, to jest około godziny dwudziestej trzydzieści. Wynika to jednoznacznie z notatki urzędowej policjanta podejmującego czynności wobec obwinionego oraz z protokołu zatrzymania osoby. Protokół ten wskazuje, że obwiniony pod wyżej wymienionymi zarzutami został zatrzymany około godziny dwudziestej trzydzieści pięć i następnie w tym samym dniu zwolniony, czyli wypuszczony o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Z urzędu znane są sądowi wydarzenia z dnia dziesiątego sierpnia, które miały, momencik, miały miejsce w okolicach Komendy Powiatowej w Lubinie. Trwały one z różnym nasileniem przez znaczną część tego dnia. Uczestniczące w tych zajściach osoby mogły więc wielokrotnie dopuszczać się czynów zabronionych. Niewykluczone, że obwiniony po zwolnieniu go o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć, czyli około godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści, dopuścił się zarzucanych mu w tym postępowaniu wykroczeń. Jednak w aktach tej sprawy nie ma na to jakiego, jakiegokolwiek dowodu. Natomiast wniosek o ukaranie Mateusza został złożony do sądu wraz z odrębnym wnioskiem o ukaranie Pawła Dankiewicza, gdzie materiały dotyczące Pawła Dankiewicza wskazywały na interwencję funkcjonariuszy właśnie około godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści. Zatem w tym czasie policjanci także wykonywali czynności wobec osób, które znajdowały się w pobliżu komendy. Nie można więc wykluczyć, że te czynności policjanci podejmowali o tej godzinie także wobec Mateusza. Zatem zarzucane obwinionemu Mateuszowi w przedmiotowym wniosku o ukaranie zachowanie jest odrębnym czynem od tego zachowania, na które wskazuje, wskazują zebrane w jego sprawie materiały. W ocenie sądu brak jest więc danych dostatecznie uzasadniających podejrzenie popełnienia przez obwinionego zarzuconego mu w tym e, postępowaniu wykroczenia, które miał popełnić około godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści. W takiej sytuacji e, wszczęto umarza, czyli mamy tutaj umorzenie, mamy umorzenie, e, umorzyć postępowanie. Tak więc, no tak jak przeczytałam Wam, e, policjanci nie wiedzieli, kogo złapali, o której godzinie, kogo wypuścili. E, Poskładali wnioski i e, myśleli, że to przejdzie. No nie przeszło, sąd nie uznał tego, to postanowienie ono i tak jest zbudowane bardzo, bardzo też niekorzystnie dla nas, ponieważ no zarzucenie, że tutaj było zbiegowisko, to w tym przypadku jest wątpliwe, ponieważ zbiegowisko, a zgromadzenie spontaniczne ze względu na okoliczności, które wydarzyły się nagle i zgromadzenie nie miałoby sensu w późniejszym terminie, no tutaj zachodzi, zachodzi interpretacja, ktoś dokonał wykładni prawa pod postanowienie, to jest do zaskarżenia, ale no w tym przypadku mamy umorzenie, to co mamy zaskarżać, tak?
Jeszcze odnośnie tego, że policjanci złożyli um, wnioski o ukaranie, nie wiedząc kogo, o której godzinie e, zatrzymali, e, i notatki są tak chaotyczne i tak e, nie wynika z nich jasno, kto jakie przestępstwo popełnił, no to tutaj, <laughs> tutaj mamy dosyć mocną podstawę do tego, żeby sądzić, że, że tutaj policjanci no, nadinterpretowali em, zdarzenia, które tam miały miejsce, tak, bo Bo no i tak jak widać na nagraniu, nie chcieli rozmawiać, to były trzy minuty, na, to nawet nie były trzy minuty, to, było, to była chwila, wybiegli, wybiegli po, po, po aresztowanie, tak, po zatrzymanie. Tak więc no, no nie wiem, no w każdym razie wydało mi się, że to jest ciekawe, zastanawiam się, co wy macie do powiedzenia. Ja nie wiem, czy się odwoływać od tego, czy się nie odwoływać, no w sumie jest, no jest umorzone, tak, jest umorzone, no ale podstawy... Podstawy uzasadnienie mnie jakoś e, nie zadowala. Nie wiem, zastanowimy się na pewno nad tym. No tutaj nie zachodzi żadne prawdopodobieństwo, że ktoś popełnił jakieś przestępstwo, ponieważ e, jak wiemy, zgromadzenia, e, zgromadzenia i spontaniczne, i zgromadzenia w jakiejkolwiek formie są legalne, bo od samego początku e, naszej choroby ce- celebryckiej i tych wszystkich zamknięć i obostrzeń i, i innych kar, które na nas ciągle nakładają, sądy wielokrotnie, wielokrotnie wypowiadały się na to, że nie można ograniczyć prawa do tego, żeby społeczeństwo wychodziło i mówiło, co mu się nie podoba, czyli do zgromadzeń. Nie ma możliwości ograniczenia zgromadzeń. Ja teraz przygotowywuję też taki cykl odnośnie tych spraw, które, które przeszliśmy, bo jakby nie patrzeć, trzy lata to tych spraw się trochę nazbierało. Nie wiem, Nie wiem, jak to będzie wyglądało, w jakiej formie, ale postaram się pokazać wszystkie sprawy. Mamy też fajną sprawę z tych pierwszych takich protestów, zgromadzeń, wyjść, to znaczy z dwudziestego czwartego października, o tym było głośno. Mamy wygraną tą sprawę i będziemy teraz na pewno występować w procesie cywilnym, żeby policjanci, którzy podjęli decyzję o tym, że nas tam przetrzymywali wbrew prawu, że ograniczyli nam nasze prawo konstytucyjne do zgromadzeń. Było tam jeszcze wiele nadużyć, bo tam mamy, mamy tam nagrane, jak trzymali nas kilka godzin, nie chcieli nikogo wypuścić do łazienki, nie rozpoczynali legitymowania. No, jest tam, jest wiele też nagrań, gdzie zostaliśmy gdzieś tam uderzeni, popchnięci czy zgazowani bez powodu na zgromadzeniach tak zwanych według policji nielegalnych, w tym momencie już przez sąd uznanych za legalne. Tak więc no, będziemy teraz, myślę, przez ten czas, co nam <clears throat> pa, dobry pan odpuścił, mówię to w, z takim, wiecie, Przekąsem, że dobry pan nam odpuścił, to mamy teraz chwilę na to, żeby doprowadzić sprawy teraz cywilne, cywilne do porządku. Karne mamy już praktycznie wszystkie gdzieś tam zjechały te sprawy, czyli już mamy rozprawy, zakończone wyroki i teraz będziemy po prostu, wracamy się do początku, bierzemy wyroki wygrane i szukamy winnych, winnych podjęcia pewnych decyzji. Tak więc panowie możecie się szykować na to, że panowie policjanci możecie się szykować na to, że my będziemy teraz wracać do was z zapytaniem cywilnym, co się wydarzyło. Tak więc do zobaczenia.